Tak. A akurat mi się skończył refren. Czekaj. Coś ciekawego. Tylko że nie, że jest gorąco.
Gorąco dopiero będzie.
Gdzie tu mikrofonik masz? Ładujemy, ładujemy.
Czujesz ten bas, to szpady melodia. Betonowy las jara się jak
Sektor naszych.
Powiedz mu, niech ci odda słuchawki.
Dobrze, niech się bawi.
Wanted.
Nie żyje?
Jeszcze żyją. O, co to jakiś zawodnik z Piaseczna?
Dzisiaj się lansujemy. Jeszcze tak nie będziemy gwiazdorzyć w pierwszym meczu.
Przyjechaliśmy tutaj na wycieczkę, przyjechaliśmy tutaj walczyć o zwycięstwo.
Piano wielki yo i ty dziewczynko, to jest mixtape, zmieńmy w czynto. Jeśli nawet ktoś nas przekreślił, w garść się weźmy, zacznijmy pięści. Pokażmy światu, że jesteśmy i dalej jedźmy, dalej jedźmy. Jeśli nawet ktoś nas przekreślił, w garść się weźmy, zacznijmy pięści. Pokażmy światu, że jesteśmy i dalej jedźmy, dalej jedźmy. Jeśli nawet ktoś nas przekreślił, w garść się weźmy, zacznijmy pięści. Pokażmy światu, że jesteśmy i dalej jedźmy, dalej jedźmy. Jeśli nawet ktoś nas przekreślił, w garść się weźmy, zacznijmy pięści. Pokażmy światu, że jesteśmy i dalej jedźmy, dalej jedźmy. Mówili, że się skończyłem, ja powróciłem, mam siłę, siłę. Mówili, że się skończyłem, ja powróciłem, mam siłę, a nie mówiłem? Zacznijmy pięści, zacznijmy pięści, zacznijmy pięści, zacznijmy pięści. Pokażmy światu, że jesteśmy i dalej jedźmy, dalej jedźmy, i dalej jedźmy, dalej jedźmy, i dalej jedźmy, dalej jedźmy.
Wielki jao, człowieku.